Powitać wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Dixi. Dzisiaj chciałbym przedstawić kulisy niezwykłego spotkania, które odbyło się 25 września 1985 roku w Nowym Jorku, a mianowicie rozmowa generała Wojciecha Jaruzelskiego z najbogatszym człowiekiem świata Davidem Rockefellerem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, iż temat jest bardzo ponury i pokazuje niestety ciemną stronę pana generała. Ale zanim to wszystko zacznę omawiać, to jest na razie wstęp. Będzie do tego około 3-4 części. I teraz poproszę wszystkich, którzy mnie słuchają, czy mają ochotę, abym to kontynuował. To jest następny odcinek dla kumatych. Od drugiej połowy roku 85 zaczął się systematycznie pogarszać stan polskiej gospodarki. Inflacja przekroczyła 15%, produkt krajowy brutto spadł do poziomu 1,5%, zadłużenie zagraniczne powiększyło się o 2,5 miliarda dolarów, osiągając 29,3 miliarda dolarów. Pojawił się też problem z tak zwanym nawisem inflacyjnym, czyli zobowiązań państwa do dostarczenia produktów na rynek wewnętrzny po oficjalnych cenach. I co się jeszcze stało? Dlaczego komuniści oddali władzę? Dlatego, iż przerżnęli nawet oszczędności ludności, nie tylko te złotówkowe, ale i dewizowe. Obawiając się po prostu powstania, coś musieli wymyślić. Do końca roku 85 straty z tego tytułu przekroczyły 2 miliardy dolarów. To z powodu sankcji. Dodatkową fatalną sytuację państwa pogłębiła konieczność obsługi długu zagranicznego, waloryzacja książeczek mieszkaniowych, przedpłat też samochodowych. Chcąc uchronić Polskę od ostatecznej zapaści i kryzysu, Wojciech Jaruzelski poprosił o spotkanie z Davidem Rockefellerem. I tak jak powiedziałem, doszło dnia 25 września Anno Domini 1985 roku w Nowym Jorku w siedzibie Rockefeller Center. Gdy podjechała limuzyna z generałem Jaruzelskim, David Rockefeller osobiście zjechał z najwyższego piętra, żeby przywitać generała. To stało się tylko raz. Także pomyślcie, co tam się wydarzyło.
Kto towarzyszył Jaruzelskiemu? Tłumacz MSZ Jerzy Sokalski, podpułkownik Wiesław Górnicki, minister ówczesny spraw zagranicznych, Stefan Olszowski, chargé d'affaires ambasady PRL w Waszyngtonie, Zdzisław Ludwiczak, sekretarz KC PZPR oraz Józef Czyrek. I o czym była ta rozmowa, to ja przeczytałem dokładnie ten stenogram. Ten stenogram to jest scenariusz ostatnich 30 lat w Polsce. Naprawdę. Dla mnie, który kocha tą Polskę, który po prostu, ja jestem zszokowany. I tutaj pryska mit cudownego generała, który uchronił Polskę przed nie wiadomo czym, a wpędził nas po prostu w paszczę lwa, w paszczę diabła. I to jest tyle przedmowy. Nie chcę tutaj za dużo przedłużać, bo już tak dużo mówię. A wnioski i oceny wyciągnijcie sami. Po prostu witam w Klubie Kumatych. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Cześć.